Przetarg na przebudowę ulicy Wylotowej i Kolejowej wraz ze skrzyżowaniem z ulicą Północną i niezbędną infrastrukturą ogłosił suwalski ratusz. Nie jest to tania inwestycja, ale uzyskała wsparcie ze środków zewnętrznych, co według polityki tutejszego samorządu w istotny sposób wpłynęło na decyzję o realizacji. Choć to kluczowe zadanie, bez wsparcia pewno by jeszcze długo mieszkańcy musieli czekać na tę potrzebną drogę. Zewnętrzne pieniądze pochodzą z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg. Na realizację tej potrzeby mieszkańców fundusz wyłożył blisko trzy miliony siedemset tysięcy złotych. Całość ma kosztować według szacunków ponad pięć milionów więcej. Nowy odcinek liczy sześćset czterdzieści metrów drogi oraz nowe skrzyżowanie trzech ulic: Wylotowej, Kolejowej i Północnej. Będzie to według zamierzeń skrzyżowanie typu rondo. Oczywiście zmodernizowana zostanie też niezbędna infrastruktura, ale jak obliczyliśmy w olbrzymim uproszczeniu, metr nowej drogi według szacunków inwestora kosztował będzie nawet trzynaście tysięcy sześćset czterdzieści złotych. Oczywiście może się zdarzyć, że będzie taniej lub drożej. Wszystko w rękach oferentów. Swoje propozycje mogą składać do siódmego lipca. Po przeprowadzeniu całej procedury przetargowej zawarta zostanie umowa i od daty jej podpisania wykonawca będzie miał czterysta dni na zrealizowanie zamówienia.